Witam po walce Błachowicza z Guskovem. Decyzja, większościowy remis. Można uznać, że sprawiedliwe. Można to podciągnąć pod zwycięstwo Błachowicza. Pierwsza runda ewidentnie była dla niego. Druga bez wątpienia była 10-8 dla Guskova. Posłał Błachowicza na dechy i trzymał go już do końca rundy w parterze. I to nie to, że po prostu go sobie trzymał i na nim leżał, tylko go trafiał bardzo mocnymi łokciami. Więc to po prostu musiało być 10-8. Gdyby Błachowicz był mniej aktywny na dole i po prostu się zasłaniał dłużej, to sędzia by to przerwał, ale że Błachowicz jest twardy, Błachowicz wie, co robi i Błachowicz wie, co robić, żeby sędzia nie przerwał, to nie zostało to przerwane. Ale no, runda 10-8 musiała być. Jeżeli chodzi o trzecią rundę, tutaj nie ma wątpliwości, że Błachowicz ją wygrał, ale czy ona powinna być 10-8? Mogła być, ale nie musiała. I można argumentować, że jeżeli trzecia była 10-8, to druga powinna być 10-7. No, nie było w drugiej aż takiej dominacji, żeby to było 10-8, 10-7, ale no ta trzecia też nie musiała być 10-8, więc zarówno remis jest sprawiedliwy, jak i wygrana Błachowicza też byłaby akceptowalna. Więc nie powiedziałbym, że Błachowicz został okradziony, ponieważ to mogło być zarówno remisem, jak i zwycięstwem Błachowicza. Co dalej? No, prawdopodobnie Błachowicz spadnie ze dwa miejsca w rankingu albo jedno. Nie przegrał, ale zremisował z gościem, który był chyba 5 czy 6 miejsc niżej w rankingu, więc no na pewno nie będzie wyżej, może być co najwyżej niżej. Ogólnie Błachowicz prezentował się bardzo dobrze. Gdyby to była walka pięciorundowa, to bez wątpienia by wygrał, ale no, była trzyrundowa, więc no, wyszło jak wyszło. Do title shota jeszcze daleko. Czy Błachowicz ma szansę na zdobycie pasa? No, ma tak naprawdę. Są walki, które może wygrać, tak? Jeżeli chodzi o Ulberga, to został okradziony, ponieważ może i zadawał mniej ciosów, ale zadawał dużo mocniejsze ciosy. Jeżeli chodzi o walkę z Prochazką, może tę walkę wygrać, tak? Prochazka jest często trafiany. Jeżeli zostanie czysto trafiony sierpowym Błachowicza, to może się to dla niego bardzo źle skończyć. Oczywiście Prochazka też może tę walkę wygrać, bo jak na razie to przegrał tylko z Pereirą. Więc ta walka może iść w dwie strony jak najbardziej.
I faworytem byłby Procházka, ponieważ jest dużo młodszy i no, wiek 42 lata to już jest naprawdę bardzo zaawansowany jak na fightera. I o ile Błachowicz wygląda świetnie jak na ten wiek, to jednak widać trochę po nim, że no już nie jest pierwszej młodości i no nie jest już w swoim prime. Szanse na pas i tak jakieś ma, ale jako iż nie jest zbyt medialny, a decyzje zwykle przypadają ludziom, którzy mają potencjał do zarabiania kasy dla UFC, no to może z tym być ciężko, ale jest to możliwe. Tak, są walki, które on jak najbardziej może w tej kategorii wagowej wygrać. Więc to zobaczymy. No i w sumie tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.